Podrażnieni troszeczkę przystępują do dzisiejszego spotkania. Wydaje mi się, że możemy ich określić jako faworytów tego spotkania. A zastanawiam się, jak przez ten krótki czas y, trener Tarasiewicz pracował ze swoją drużyną i na skrzydle y, będzie starał się ją adresować.
Przejęła Polonia, jest już z piłką na połowie rywala, wraca do Gąska, jest faul od razu wyceniony na żółtą kartkę przez arbitra tego spotkania, więc szybciutko defensywny pomocnik drużyny gospodarzy napomniany przez arbitra. I jeszcze raz Żurawski, Poczobut podbija na własnym polu karnym, Zjawiński trafił rywala, będzie rzut wolny dla Warty Poznań, a więc powtórka tego, co mieliśmy w trzeciej minucie rywalizacji. Znowu rzut wolny i
Z Szeligą i pewnie strzał czysty głową.
Durmusz wstrzelił na pole karne i gol Zjawiński! Łukasz Zjawiński z kolejnym trafieniem w tym sezonie. Gol do szatni, bo to jest już czas doliczony tej pierwszej połowy i Polonia obejmuje prowadzenie na stadionie w Grodzisku z Wielkopolskim z Wartą jeden do zera. No niesamowita forma Łukasza Zjawińskiego w tym sezonie. Stadion w Grodzisku Wielkopolskim. Za moment rozpocznie się druga połowa w meczu Warty Poznań z Polonią Warszawa. Do przerwy Warta przegrywa zero do jednego. Bramka Łukasza Zjawińskiego, a więc kolejne trafienie najskuteczniejszego gracza Polonii w tym sezonie. Jedna zmiana w drużynie gospodarzy, zmiana na środku obrony. Nie wyszedł po przerwie z szatni Wajło Markow. Jego miejsce zajmuje Wiktor Pleśnierowicz, numer trzydzieści cztery, a więc były gracz Polonii Warszawa. W meczu na razie Warta przegrywa zero do jednego, dośrodkowanie na pole karne w kierunku Kotona, który jednak sfaulował na żółtą kartkę. Tak to ocenił arbiter z Olsztyna. Ucierpiał środkowy obrońca drużyny gospodarzy Tomasz Wojcinowicz.
Płacić.
Koton uważał Gąska, żeby nie sfaulować, bo wyleciałby z boiska defensywny pomocnik Durmusz. Terpiłowski. Dośrodkowanie na pole karne, gol! dwa zero! Wasin miał dwie sytuacje w pierwszej połowie, zmarnował je, a teraz cieszy się z trafienia na dwa do zera. Pierwszy gol w tym sezonie chłopaka, który jako dziesięciolatek trafił do drużyny Czarnych Koszul.
No, po raz kolejny no, musimy bić brawo za dośrodkowanie. Dostarczenie piłki do, do strzelca bramki klasowe. Też wydaje mi się, że Wasin miał niewielki margines błędu, niewiele miejsca do tego, żeby odnaleźć światło bramki, ale z tym wszystkim doskonale sobie poradził tak.
Będzie żółta kartka dla kapitana Warty Poznań.
Polskim. Daleko Kuchta. Podbił Pleśnierowicz. No i Łukasz Zjawiński z czerwoną kartką, drodzy Państwo, bo to jest druga kara indywidualna dla napastnika Czarnych Koszul. O ile ta pierwsza żółta kartka kontrowersyjna, tak tutaj nie było szans.
Tak jak, tak jak przy pierwszej, tak, też miałem.
Tkaczuk z narożnika boiska. Liczebna przewaga Warty Poznań, Pleśnierowicz, gol! Błyskawicznie zdobywają bramkę gracze Warty Poznań, grający w przewadze w tym spotkaniu. Wiktor Pleśnierowicz na jeden do dwóch.
A jednak z nosem e, trenerskim. Ryszard Tarasiewicz nie, nie dało się strzelić bramki napastnikiem. No to w drugiej połowie desygnował defensora, który przy stałych fragmentach gry wie, jak się ustawić, wie, jak zaatakować piłkę.
Ale pod nogi Poczobuta, który tutaj no, w linii razem z dwoma środkowymi obrońcami asekurował dostęp do własnej bramki. Pleśnierowicz, będzie żółta kartka dla zdobywcy jak na razie pierwszego gola dla poznańskiego zespołu.
Oka wyglądało, jakby Mateusz Kuchta ucierpiał i rzeczywiście coś, co, co trzeba byłoby odgwizdać. Jeszcze tam jakieś e, pretensje.
Protesty Michalskiego wycenione na żółtą kartkę w Grodzisku Wielkopolskim.
No, mówiliśmy o ważnych postaciach Polonii Warszawa.
Koniec!
Ty wspominałeś o Poczobucie, ja o, o, ja o Zjawińskim, ale chyba razem musimy oddać tak samo Mateusze, Mateuszowi Kuchcie, że, że jest bardzo ważnym elementem tej drużyny i w trudnych momentach.